Cześć, witajcie! W tym filmie pokażę Wam lokalizację oraz zadania, jakie możemy wykonać od siódmej postaci na karcie kolekcji w Fortnite. Siódmą postacią jest partacz i znajduje się on w paskudnej przystani. O tutaj. Aby wykonać pierwszy szary etap zadania od partacza, wystarczy zebrać śrubki i nity. Można znaleźć je na przykład przeszukując czerwone skrzynki. Aby wykonać drugi zielony etap, należy stworzyć przedmiot. W tym celu będziemy potrzebowali jakiejś broni oraz śrubek i nitów. Dzięki temu w ekwipunku stworzymy broń i zadanie się zaliczy. Trzeci niebieski etap jest bardzo prosty, ponieważ wystarczy ulepszyć broń przy stanowisku ulepszeń. Oczywiście będziemy potrzebowali trochę złota, by to zrobić. Aby wykonać czwarty epicki etap, musimy zatrąbić klaksonem bliżej niż 10 metrów od przeciwnika. Polecam naparzankę. Natomiast, aby wykonać piąty legendarny etap, trzeba jedynie przetrwać 3 fazy burzy, więc myślę, że to zadanie nikomu nie sprawi trudności. Także to by było na tyle. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki, cześć!